<clears throat> Siema widzowie, dzisiaj pokazuję, jak w tej wspaniałej grze zdobyć kartę dostępu do laboratorium. Tylko pierw pokażę lokację jaskini. Tam góra lodowa, tam gdzieś krater, tu kontenery i tam gdzieś jacht. I tutaj są takie skałki, tutaj wchodzimy. Tutaj jakiś alkohol, kaseta, patyki i inne rzeczy. To możecie sobie wziąć. Tam nie schodzimy. Idziemy dalej prosto. Tutaj za chwilę będą nasi ulubieńcy. Jest ich tylko trzech, można ich ominąć. Ale ja ich sobie wykorzystam. Także stanę sobie tutaj i poczekam. Oni rozwalili. Mogę ich teraz po prostu sobie ubić. Dobra, wszyscy nie żyją, bo oni tutaj w ogóle wchodzić nie mogą. Tutaj biega sobie Armsy. Jego, o ile dacie radę, omijamy. Tak. I ten ziomo tutaj trzyma sobie kartę dostępu. Tak, wielki zły Armsy. Podchodzimy sobie do liny i wychodzimy. Wychodzimy tym samym wyjściem. Tam jest jeszcze kilka dzieciaków, one nie powinny wam przeszkadzać. Mamy kartę. Karta jest tutaj w EQ. I to w sumie tyle. Siemka.